Edi, ostatnio uratowałeś punkt, teraz nie udało się strzelić karnego. Czego zabrakło tym razem?
<laughs> No, skuteczności na pewno, bo miał tak okazję 11, ale nie trafił. No, weźmie tego na siebie, dzisiaj mogło być zupełnie inaczej, jeżeli trafił tego karnego. No tak jest piłka, raz ratuje i raz jest tak jak dzisiaj. Ale dalej będziemy pracować i na pewno to poprawimy.
Schodziłeś z boiska, trzymając się za nogę, jakiś drobny uraz?
Nie, dostał takie mocne uderzenie na takim miejsce, które nie ciekawe. Nie był noga, nic, ale to był bardzo bolący, bo zimno jest, ale jest okej.
Przeszkadzały dzisiaj te warunki?
No oczywiście. Gramy o siebie, na pewno, że jesteśmy zespół, który otworzy sytuację i gramy przez podane i taka pogoda jak dzisiaj dla nas na pewno nie było takie dobrze.
Mówiliście, że ciężko wam wejść w tą rundę, bo nie gracie u siebie, pierwsze dwa mecze wyjazdowe. Przy swojej publiczności będzie inaczej. Czego tym razem zabrakło?
No właśnie pan widzi, jakie pogoda dzisiaj. Łatwiej jest, nie jest łatwiej konstruować sytuację tutaj i no, nie chcę wywalić winę tylko na pogodę, ale po prostu no, jaka taka pogoda jest tutaj, to dla nam, jakie gramy siebie, to jest gorsze.
W Lubinie były podobne warunki i rozmawialiśmy o tym, że warunki są takie same dla dwóch drużyn, ale nasz styl właściwie wymaga dobrych warunków. Te dokładne podania nie są możliwe w takich właśnie warunkach.
Oczywiście, nawet na pewno, nie chcę się tłumaczyć, nawet na karnego to są sytuacje, w której nóg jest zmazany kompletnie inaczej niż normalnie. Ale no dobra, trzeba pracować dalej i wyniki nie były korzystne dla nas dzisiaj, ale będziemy robić wszystko, że jeszcze na Wisło możemy lepiej grać.